Giereczki ze świata Gwiezdnych Wojen to właściwie temat rzeka. Pierwsza gra to staruteńkie Imperium Kontratakuje, które wyszło na Atari dwa tysiące sześćset. A pierwszym moim wspomnieniem, jeżeli chodzi o gierkowy świat Gwiezdnych Wojen, to X-Wing, w którego zagrywaliśmy się u kolegi na komputerze.
Tylko że od zawsze, odkąd pamiętam, chciałem pograć w grę, w której będę mógł machać mieczem świetlnym. No i wiecie, to nie jest tak, że nie podobało mi się latanie X-Wingami czy TIE Fighterami, to też miało swój urok. No ale jako mały chłopak, no to ja chciałem po prostu trzymać w ręku miecz świetlny. I bardzo długo musiałem czekać na tego typu grę, no bo wiecie, oczywiście były jakieś tam platformówki, gdzie się biegało z mieczem świetlnym czy coś takiego, ale to, to nie spełniało moich oczekiwań, jeżeli chodzi o grę, gdzie można machać mieczem świetlnym. I do takiej gry musiałem poczekać do właściwie chyba dziewięćdziesiątego piątego bądź siódmego, bo do Dark Forces. Natomiast w Dark, pierwszym Dark Forces jeszcze nie machaliśmy bodajże mieczem świetlnym, dopiero w drugim Dark Forces i to tak w późniejszej, późniejszej części gry, więc no trochę trzeba było poczekać, żeby tym mieczem poma- pomachać.
I bardzo się cieszę, że kolejne odsłony, czyli Jedi Outcast oraz Jedi Academy, dostały swoje wznowienia na konsole obecnej generacji, bo uważam, że jeżeli ktoś szuka najlepszej walki na miecze świetlne, to świetne, to nic lepszego nie znajdziecie, zwłaszcza w Jedi Academy, który ma świetny mul- multiplayer, naprawdę polecam.
Dobrze, ale miało być o najnowszej singlowej grze ze świata Gwiezdnych Wojen, czyli Star Wars Jedi Fallen Order, bądź jak to w Polsce pół tytułu można przetłumaczyć, a pół niekoniecznie, czyli Star Wars Jedi Upadły Zakon. I o tej grze od E A dzisiaj pomówimy. Wydawana jest ona przez E A, natomiast stworzona została przez Respawn Entertainment, firmę deweloperską, która zasłynęła z niedocenionej, moim zdaniem, zresztą przez wielu niedocenionej, ale ciepło przyjętej przez tą, co w tą grę grali. Nie znam osoby, która grałaby w Titanfalla dwa, bo o tej grze mówię. Nie znam osoby, która by zagrała w dwójkę Titanfalla w tryb single player, choć nawet multi było bardzo dobre, ale w tryb singlowy i powiedziałaby, że to jest słaba gra. Więc zwłaszcza, że teraz można ją zgarnąć za grosze na różnych promocjach, to jeżeli będziecie mieli okazję, to zagrajcie sobie, bo to naprawdę, jeżeli chodzi o singlowe F P S-y, no to nie pamiętam, kiedy ostatnio grałem w lepszego, a ta gra już ma kilka lat na karku i kilka innych F P S-ów w międzyczasie zdarzy, zdarzało mi się przejść. To, co mnie jako fana Gwiezdnych Wojen najbardziej interesuje w tego typu produkcjach, to jest to, jak cała historia wpisuje się w nasze ukochane uniwersum.
Historia przedstawiona w Star Wars Jedi Fallen Order rozgrywa się niedługo po wydarzeniach przedstawionych w Zemście Sithów. Gracz wciela się w młodego Cala Kestisa, byłego padawana, który musi ukrywać swoją przeszłość przed żołnierzami Imperium. Aby trochę się zaszyć, Cal mieszka na planecie Bracca, gdzie na co dzień pracuje jako złomiarz. Tych złomiarzy w świecie Gwiezdnych Wojen to po prostu bez liku. Na skutek jednak pewnych wydarzeń nasz Cal musi użyć mocy, przez co ponownie będzie musiał uciekać przed tymi białymi w nocnikach.
Jednak na swojej drodze Cal spotka niespodziewanych sprzymierzeńców, w tym nową mentorkę o imieniu Sera, kapitana statku kosmicznego Greza, a także wiernego droida B D jeden. Razem postanawiają wyruszyć na misję, aby odbudować zakon Jedi.
I oczywiście cała historia przedstawiona w tej grze jest kanoniczna. Jest kanoniczna, jest tworzona przez jednak zewnętrzne studio, przez co z jednej strony to jest duża chrapka dla fa-, dla fanów. Usłyszeć, że ej, kupisz tą grę, to to jest coś w kanonie. To fan Gwiezdnych Wojen się cieszy, kupię coś, co, e, rozbudowuje mi moje ukochane uniwersum. Z drugiej strony, w tego typu przypadkach bardzo często jest tak, że jednak to główne studio, w tym przypadku Lucasfilm, no nie pozwala zbytnio w tym kanonie namieszać. Wiecie, oni mają swoje plany, gdzieś tam udostępniają tą markę, no ale mają jednak swoje, e, gdzieś plany dotyczące rozwoju, więc wprowadzanie tutaj nie wiadomo jakich rozwiązań fabularnych, no wiązałoby się z tym, że oni by musieli w swoich kolejnych produkcjach się z tym liczyć, więc jednak tutaj nie pozwalają tak tym zewnętrznym studiom czy zewnętrznym firmom po prostu, y, nic mieszać. I tak niestety jest troszkę w przypadku tego, że no jest to tak, takie, taka historyjka na mniejszą skalę, e, która no nie ma wpływu na jak w większym stopniu na to, co się wydarza w filmach, choć z drugiej strony no Lucasfilm to już sobie sam tak namieszał w tych filmach przez ostatnie, przez ostatnie dwa epizody tak naprawdę, że no...
Co jednak nie znaczy, że nie będziemy spotykać bohaterów znanych z filmów, jak chociażby Saw Gerrera, w którego Forest Whitaker wcielał się w Rogue One.
Ale będą też inne występy gościnne, ale tych nie będę wam zdradzał, bo może jeszcze nie graliście, no, no chyba że widzieliście tą reklamę telewizyjną, co u nas w Polsce nawet była grana, która dawała taki mega spoiler, kto się pojawia w tej grze, że no po prostu już to wiecie.
No dobra, ale jak wypadają ci nasi bohaterowie? Rudzielec, z którym przyjdzie nam pokierować, to typowy chłopek roztropek. Nie chce się mieszać, niby padawan, ale początkowo prawie nic nie pamięta ze swoich nauk, co ma oczywiście ścisły związek z rozwojem postaci i progresem w samej warstwie let's playowej. Jeśli chodzi zaś o nową mentorkę naszego padawana, to może nie sama bohaterka, ale jej relacja ze złowieszczą drugą siostrą jest chyba naj-, najciekawszą w całej grze. Ogólnie sama druga siostra, czyli przedstawicielka Imperialnej Inkwizycji, jest najbardziej niejednoznaczną postacią, więc odkrywanie jej tajemnic sprawiło mi najwięcej frajdy. Mamy jeszcze kilka innych bohaterów, jak wspomniany wcześniej kapitan statku czy robocik B D jeden, ale to takie typowe postacie, które muszą znaleźć się właściwie w każdej historii ze świata Star Wars, czyli słodziutki robocik i śmieszny kosmita.
Więc tutaj nie będzie żadnych takich twistów mega fabularnych, ale ta historia, która jest przedstawiona, no przynajmniej powoduje to, że no chce ci się to śledzić, tak? Wiesz, że nic cię wielce nie zaskoczy, no ale jest to całkiem podane tak strawnie. No dobra, fabuła jest okej, no ale tyłka nie urywa. Postacie też są w porządku, też tyłka nie urywają, no ale jak się w to gra?
Ano początkowo wydaje się, że jest naprawdę przyjemnie, kiedy pierwszy raz odpalamy miecz świetlny i spotykamy zwykłych szturmowców, którzy padają na jednego strzała, to wydaje się, że wszystko jest na swoim miejscu. Jednak kiedy już przejdziemy prolog i trafiamy na jakąś inną planetę, okazuje się, że mamy do czynienia z mieczem świetlnym, a właściwie ze świetlną pałką, którą musimy okładać wrogów raz po raz, aby w końcu uprzejmie chcieli położyć się na ziemi i zdechnąć. Bo walka z każdym przeciwnikiem poza wspomnianym podstawowym szturmowcem to walka na ciosy, bloki i uniki, jaki możecie kojarzyć troszkę z takich soulsowych gier. I o ile jeżeli mierzymy się z Inkwizytorem, to jest okej. Kiedy jednak spotykamy jakiegoś szturmowca z pałą albo zwykłego dzikusa, no to nóż się trochę w kieszeni otwiera, jak po prostu nasz bohater dostaje po łbie, no. No i skoro przy tych Soulsborne Sekiro jesteśmy, to twórcy postanowili wstawić jeszcze jedną mechanikę, która jest zaczerpnięta z tamtych gier. A mianowicie, nasz bohater co jakiś czas, czas może usiąść przy takim miejscu medytacji. To takie ogniska z Soulsów. Można zapisać tam grę, można rozdysponować punkty umiejętności, ale kiedy to zrobimy, to wszyscy przeciwnicy wracają na swoje miejsca. I o ile w grach od From czy innych, które od nich zżynają, jest to uzasadnione w jakiś tam, no pokręcone, ale jakoś tam jest uzasadnione chociażby fabularnie, to po prostu w świecie przedstawionym w Gwiezdnych Wojnach, no pasuje to jak pięść do oka, no. Jaki debil to tak zaprojektował. Janek, wróć. Co zaś tyczy się eksploracji, to mamy tutaj półotwarte mapy i dzięki umiejętnościom zdobywanym wraz z postępami w fabule będziemy mogli dostawać się w nowe miejscówki na tych mapach.
Bo nasz panolek co jakiś czas przypomina sobie po prostu nauki Jedi. No i co pozwala mu na przykład na to, że nagle sobie przypomina, jak ni z tego, ni z owego, że potrafi podwójnie skakać, wyżej skakać, albo że potrafi biegać po ścianach. No nagle mu się to przypomina. To nie jest tak, że bohater ma amnezję i coś mu się przypomina, tylko po prostu po tych traumatycznych przeżyciach wyparł to wszystko z pamięci. Eee, I te, jeżeli chodzi o używanie tych mocy Jedi, no jest ich kilka, właśnie bieganie po ścianach, jakiś wyższy skok, nie wiem, tam przyciąganie przedmiotów i tak dalej, ale nie liczcie na nic spektakularnego. Naprawdę w porównaniu do tego, co mieliśmy te x lat temu w, tam w Jedi Academy czy coś takiego, to jest tego naprawdę mało i są to rzeczy takie naprawdę mało spektakularne. E, przydałoby się przynajmniej z jedną czy dwie takie umiejętności, przynajmniej pod sam koniec gry, z którymi moglibyśmy no, poczuć jednak tą moc tak na poważnie. Może w kolejnej części, bo chodzą plotki, że będzie Fallen Order dwa. Zobaczymy. Więc jakbym miał podsumować Jedi, Upadły Zakon.
Jest to gra w porządku. Mam nadzieję, że już te bugi, które były przy okazji premiery, bo ja tak grałem blisko, blisko premiery w tą grę, przechodziłem ją i tam naprawdę bywało ciężko. Mam nadzieję, że to jest już załatane i że ktokolwiek teraz gra, to w ogóle myśli sobie, co ty gadasz, wszystko jest w porządku. Mam nadzieję, że to jest załatane. I chciałbym zobaczyć kontynuację tej gry, bo widzę w niej potencjał. Jest ona w tej chwili, moim zdaniem, ta pierwsza część jest takim, jakby to powiedzieć, daje jej kredyt zaufania na kolejną część, ale jeżeli w takim samym stanie by była wydana dwójka, no to bym już nie był tak łaskawy. Nie byłbym tak łaskawy i nie wiem, czy bym dał pieniądze na premierę tej gry, czy bym po prostu nie poczekał, aż by staniała. Więc w tym momencie, jako że wierzyłem w studio Respawn Entertainment, któremu wydaje mi się, że dano po prostu mało czasu na to, żeby tą grę dopracować. Zresztą przecież E A jeszcze jakiś czas temu powiedziało, że gry single player to w ogóle do, do śmieci, bo nikt tego nie, nie kupuje i w ogóle one umrą. A tutaj okazuje się, że w tej chwili no Fallen Order po prostu bardzo dobrze się sprzedał i jakaś kontynuacja jest planowana. Więc na taką zachętkę, okej, w porządku, dla fana Gwiezdnych Wojen, w porządku, popracować nad scenariuszem, proszę w kolejnej części, nad tymi bohaterami, żeby to troszkę rozpisać, bo to też myślę, że tak samo kwestie scenariuszowe to też jest kwestia tego, że no czasu nie było za dużo, żeby to jakoś mocno dopracować, żeby rozbudować tych bohaterów, bo tak jak mówię, okej, rozumiem, że wy jako firma E A czy Respawn, jako firma tak naprawdę niezależna od Lucasfilmu, ale posiadająca prawa do ich marki, posiadająca licencję na robienie gier, a nie posiadająca prawa, tylko posiadająca licencję na robienie gier, nie możecie jakoś namieszać w tym kanonie, no ale możecie namieszać w swoich nowych bohaterach, których wprowadzacie, prawda? Można by było nad nimi popracować, jeżeli nie można nic tam więcej, że tak powiem, ugrać, jeżeli chodzi o, o samą historię galaktyki, którą mamy przedstawić i tak dalej, to może po prostu skupmy się na tych bohaterach kolejnym razem, no i na rozwinięciu mechanik, na rozwinięciu używania mocy i tak dalej, ale darujcie sobie te soulsowe brednie, bo to jest naprawdę nikomu, myślę, że niepotrzebne i nikt, myślę, że z, z czystym sumieniem nie kupił tej gry na zasadzie takiej, o, to jest gra, ludzie mówią, że to jest Souls-like, to ja kupię to, bo jest to Souls-like, a nie dlatego, że są to Gwiezdne Wojny czy coś takiego. Tak mi się wydaje, nie poznałem jeszcze osoby, która by grała w tą grę na zasadzie takiej, ach, bo ja lubię Soulsy, to to pewnie mi się spodoba. Zresztą myślę, że ci, co nawet lubią Soulsy i w to zagrali, to myślę, że no, woleliby, żeby tych motywów Dark Soulsowych jednak w tym, w tej grze nie było. Jeżeli graliście w Dark Soulsy i graliście w Upadły Zakon, to dajcie mi znać, czy wy też tak uważacie. I to tyle, jeżeli chodzi o Jedi Fallen Order. W kolejnym odcinku maratonu sami zobaczycie, co, co będzie. Więc dzięki wielkie. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach, jeśli tego nie robicie. A resztę social mediów oczywiście macie w opisie, tak jak zwykle. Trzymajcie się, kłania się Ormando. Niech moc będzie z wami.